Połowa stycznia i jestem po pierwszych wyprawach pstrągowych. Czekam oczywiście na trochę większe ryby, ale już myślę o tym, co będę robił w maju. Czy będą to szczupaki, czy pojadę na bolenie, których tak naprawdę na co dzień nie łowię. Myślę, że jednak będą to szczupaki, ponieważ trochę jednak je lubię. Dlaczego je lubię? Przypominam sobie, jak w grudniu trafiłem na zupełnie nowe łowisko. Chcecie zobaczyć, co z tego wynikło? Desant, pora zacząć. Pierwszy raz jadę z przyczepką. Wiem, w tym wieku pierwszy raz to trochę nie wypada, ale cóż, trudno. Pierwszy raz jadę z przyczepką i pożyczonym samochodem od kolegi, bo niestety takiego z hakiem się kiedyś pozbyłem. Ale robię desant na inną wodę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jedziemy. No to dojechałem. Jeziorko fajne. W miarę cicho, ale poda- slip sobie daruję, bo kolejny takie, że uch. No to płyniemy. Oby po ryby. Oprócz mnie dwie łódki na wodzie. Tłoku nie ma, ale zawsze będzie można coś podpatrzeć. A było branie? Jest branie, jest ryba. Jestem z piętnaście minut i już rybka przypłynęła. No chodź. Chodź kolego, chodź. Zobaczcie, Craft Cannibal. Już szybciutko. Już szybciutko. O. Ale nie jesteś za dużym szczupakiem, więc chodź. Chodź cię wypniemy w wodzie.
No, otwórz pyszczek. Otwórz pyszczek, dobra. Oddasz? Oddaj gumę. No puść. No i dobra, odpływaj. I jest kolejny. Jednak herring dzisiaj bardziej prosi szczupaki o branie. Prawda, szczupaki nie są zbyt wielkie, ale, ale trzyma się nieźle. No ten to już jest taki, że tak powiem, trochę lepszy niż poprzedni. O tak. Kolegę wypniemy. Chodź tutaj. Haha! W łowisku okazało się, że są szczupaki i reagują na moje przynęty. No ale cóż, trochę jeszcze trzeba poczekać. Dokładnie z jakieś trzy i pół miesiąca. Jest ściuka. Chodź, ściuka. Chodź tu, ściuka, chodź. Chodź, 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 chodź. Jak fajnie. Jak fajnie. Ja przebieram nerwowo nóżkami, aczkolwiek nad pstrągowymi i trociowymi rzekami. Życzcie mi połamania kija, ja wam również. No i oczywiście do zobaczenia w następnym filmie, już tym razem o rybach łososiowatych. To do następnego razu, cześć!